Od wyprodukowania produktu spożywczego do jego sprzedaży mija sporo czasu. Najczęściej te produkty nie są też sprzedawane w sklepach od razu. Między innymi dlatego do produktów żywnościowych dodawane są konserwanty. Te najczęściej występujące w wędlinach, które możemy przeczytać na etykietach, to azotyn sodu. Czym są konserwanty, jak wpływają na nasze zdrowie? O tym właśnie w tym odcinku programu Smaczny Temat. Zapraszam na porcję wiedzy. Konserwanty to związki chemiczne, które są dodawane do żywności po to, żeby przedłużyć jej przydatność do spożycia. Nie tylko jednak przedłużają świeżość i czas przechowywania produktów spożywczych, ale też poprawiają ich smak i wygląd zewnętrzny.
Można powiedzieć, że to jest pożądane zjawisko, bo niszczy nam bakterie, a tym samym zapobiega zatruciom pokarmowym, ale wiadomo, im w większości, dużej ilości zjedzone konserwanty będą em, skutkować negatywnym em, efektami na naszym zdrowiu.
Producenci muszą informować konsumentów o zastosowanym do produkcji konserwancie.
Stosują różne techniki. Jedni podają całą nazwę substancji dodatkowej, a drudzy korzystają z symbolu I N S, czyli oznaczenia E. I dla konserwantów taki symbol I N S to od E dwieście do E dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Użyte dodatki, w tym konserwanty, powinny zostać opisane na etykiecie, warto więc nauczyć się czytać je podczas zakupów.
Etykieta jest tą informacją, którą producent przedstawia konsumentowi, jaki, z jakim produktem mamy do czynienia. No, na pewno jest to bardzo istotne, bo produkty, spo-, które spożywamy, no, mają realne przełożenie też na stan naszego zdrowia i też naszych bliskich.
Ponieważ codziennie zjadamy wiele różnych produktów, do których dodano między innymi konserwanty, mogą więc one gromadzić się w organizmie, a ich nadmiar bywa szkodliwy dla zdrowia.
Jeżeli one skumulują się w dużych ilościach w organizmie, będą chociażby substancjami rakotwórczymi, będą e, zaburzać motorykę naszego przewodu pokarmowego, będą zaburzać trawienie, ale tak, także wchłanianie cennych witamin i e, składników mineralnych. E, będą także oddziaływać niekiedy na mm, układ nerwowy, chociażby akrylamid, szeroko pojęty gdzieś tam e, w napojach gazowanych, e, fast foodach. No, na takie rzeczy musimy uważać.
Warto więc indywidualnie ograniczać spożywanie produktów zawierających konserwanty.
Konserwanty, na które Należy zwrócić szczególną uwagę ze względu na ich szkodliwość. To konserwant E dwieście dziesięć, czyli kwas benzoesowy. Występuje on między innymi w galaretkach. Podrażnia on śluzówkę żołądka, a także jelit. Kolejnym konserwantem jest E dwieście jedenaście, czyli benzoesan sodu. Występuje w owocach przetworzonych, w puszkach, a także w przetworach warzywnych. Jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ z witaminą C tworzy rakotwórczy benzen. Kolejnym konserwantem E dwieście dwanaście jest benzoesan potasu, występujący między innymi w dżemach, w margarynach. Nadmiar tego konserwantu może powodować reakcje alergiczne. Konserwanty od E dwieście dwadzieścia do E dwieście dwadzieścia osiem są to siarczyny występujące w konserwach, w winie, a także w owocach kandyzowanych. Są szczególnie niebezpieczne, ponieważ niszczą w naszym organizmie witaminę B jeden i nadmiar tych siarczynów może powodować ból głowy. Ostatnią grupą są azotyny od E dwieście czterdzieści dziewięć do E dwieście pięćdziesiąt dwa. Stosowane są między innymi w peklowanym mięsie i mają za zadanie przeciwdziałać wytwarzaniu się jadu kiełbasianego, ale przy tym są kancerogenne, czyli mają wpływ rakotwórczy z powodu wytwarzania się nitrozoaminy.
Szczególnie wyczuleni na te substancje powinniśmy być, biorąc pod uwagę żywienie dzieci.
Najczęściej będzie to sorbinian potasu oznaczany jako E dwieście dwa, ale także E dwieście jedenaście. Są to substancje, które będą dodawane przede wszystkim do słodkich napojów i to są najpowszechniejsze konserwanty, które gdzieś tam znajdziemy w produktach najczęściej spożywanych przez małe dzieci. Często też w wędlinach azotyn sodu czy też potasu, które będą występowały w peklowanych wędlinach i mięsach, które mogą z kolei oddziaływać rakotwórczo. Wszystkie konserwanty mogą u dzieci zwiększać trochę nadpobudliwość, zakłócać samopoczucie, czy też zaburzać po prostu koncentrację e, takiego dziecka. E, Konserwanty bardzo często są alergizujące, czyli mogą wpływać na nasz układ oddechowy i pokarmowy, co wiąże się z szeregiem dolegliwości.
Czytanie etykiet pozwala na świadomy wybór i unikanie produktów zawierających dodatki, które mogą zaszkodzić. Które z konserwantów źle wpływają na zdrowie i dlaczego?
Wiele jest konserwantów, które szkodzą. Najważniejsze, na które powinniśmy zwrócić uwagę, to jest, są kwasy benzoesowe, benze, benzoesan, to są też azotany i siarczyny.
A jakich jeszcze konserwantów lepiej unikać?
Niebezpieczne są na przykład konserwanty występujące powszechnie w wędlinach. To są azotany, które pod wpływem w naszym organizmie, ale często też pod wpływem ogrzewania ciepła, zamieniają się w związki rakotwórcze.
Występują też w solach do peklowania mięsa, dlatego też swego czasu głośno było o peklowaniu mięsa, o tym, żeby jednak unikać tego mięsa ze względu na przemianę tych azotanów w, w związki, które mogą mieć działanie rakotwórcze, mogą mieć działanie też mutagenne. Powinniśmy także zwracać uwagę na siarczany. Siarczany, które występują najbardziej, najpowszechniej będą występowały w winie, będą występowały w owocach suszonych. To one nadają owocom suszonym taki charakterystyczny, ładny kolor. Czyli zazwyczaj kupujemy, widząc morele ciemniejsze, morele jaśniejsze, wybieramy te jaśniejsze, to one są obecne w siar-, w siarczany i niestety one mogą powodować bardzo często bóle brzucha i migreny.
A jak obróbka żywności wpływa na dodatki? Czy właśnie pod wpływem ciepła mogą wydzielać się jakieś szkodliwe związki?
Najbardziej niebezpieczne, najbardziej wpływowe na te dodatki i ich negatywne działanie ma taki rodzaj obróbki technologicznej jak smażenie, odsmażanie, grillowanie, ponieważ dodatkowo wydzielają się też związki w postaci akrylamidu czy też innych związków, które mogą mieć działanie mutagenne, mogą mieć działanie kancerogenne. Dlatego bardzo często mówimy o tym, że jeżeli już mamy ochotę na mięso grillowane, smażone, czy też nawet na wędlinę peklowaną, spróbujmy do tego dodać coś, co będzie bogate w witaminę C, czyli czy jakieś warzywo, paprykę, surówkę z kapusty kiszonej, ponieważ właśnie witamina C obecna w tych warzywach będzie niwelowała działanie tych związków. Stąd też bardzo często problemy z nowotworem jelita grubego czy z innymi postaciami nowotworów mają osoby, które jedzą dużo mięsa, a spożywają mało warzyw.
Czy to właśnie ze względu na ogromną ilość dodatków Światowa Organizacja Zdrowia uznała i alarmuje, że wędliny są rakotwórcze?
Tak, rzeczywiście, zamieszanie już się zrobiło kilka lat temu, kiedy W H O zmniejszyło ilość substancji smolistych w wędlinach z pięciu do dwóch mikrogramów. Tu już było zamieszanie wśród i producentów, i wśród konsumentów. Zamieszanie też wynika z faktu, że w Europie, a w szczególności w Polsce, spożywamy dużo mięsa, włączając to wędliny. Norma mówi, że powinno to być około trzech porcji mięsa w tygodniu, czyli jedna porcja to jest około stu pięćdziesięciu gram, po dołączeniu do tego także wędlin. My spożywamy dwa razy tyle, a nawet trzy razy tyle. Stąd też te alarmy, te ostrzeżenia, bo oprócz tych substancji smolistych występują też inne dodatki, konserwanty, które niestety kumulując się w naszym organizmie i biorąc pod uwagę fakt, że my jako Polacy jemy mało warzyw i owoców, e, mogą mieć negatywne skutki dla naszego zdrowia, skutki, które są też długofalowe, bo to nie, to nie jest tak, że od razu rozwinie się u nas nowotwór. Nowotwór też może się rozwinąć pod wpływem wielu czynników środowiskowych, ale także pod wpływem złej diety, którą na co dzień możemy stosować.
Wymagania świadomych klientów sprawiły, że w sprzedaży pojawiły się produkty z informacjami na opakowaniach, że nie zawierają konserwantów. Często jednak są to chwyty marketingowe.
Napis, że produkt jest bez konserwantów, może dotyczyć produktów, które tych konserwantów w naturalny sposób po prostu nie potrzebują, producenci tych konserwantów nie dodają, więc możemy być przez te słowne sformułowania, które bardzo krzykliwie czasami na produktach informują nas, że jeden produkt jest lepszy od drugiego, po prostu wprowadzać w błąd, dlatego powinniśmy zwracać uwagę na to, co kupujemy i zwracać uwagę na etykiety.
Nie pojedynczy zjedzony produkt z dodatkiem konserwantów, a wszystkie produkty z tymi dodatkami zjadane codziennie przez lata sprawiają, że mogą pojawić się kłopoty ze zdrowiem.
Konserwanty mogą też wchodzić w interakcję z innymi składnikami, dlatego też szczególnie ważna jest urozmaicona dieta, aby tych e-składników, tudzież konserwantów spożywać jak najmniej.
Zgodnie z polskim prawem te różnego rodzaju dodatki do żywności no, są zdrowe, jednakże pamiętajmy, że zawsze jest to związek chemiczny i od jego ilości w danym produkcie będzie zależało, czy będzie powodował jakieś negatywne skutki dla naszego organizmu, czy też nie.
Czytając etykiety podczas zakupów, możemy spotkać takie produkty, które zawierają w sobie dodatki naturalne.
Są konserwanty zdrowe, takie możemy znaleźć w produktach, chociażby E dwieście trzydzieści cztery nizyna, która jest konserwantem, jest wytwarzana po prostu przez bakterie, jest antybiotykiem również. Występuje ona w śmietankach, twarożkach, serkach, jogurtach, tam ją na pewno znajdziemy, ale także konserwant taki jak kwas propionowy, go też gdzieś tam możemy znaleźć i on jest całkowicie bezpieczny.
Dodatki do żywności pochodzenia naturalnego z zasady nie powinny być szkodliwe, ale i w tym przypadku konieczny jest umiar. Jednym z naturalnych konserwantów powszechnie stosowanym w żywności jest cukier. Choć naturalny, to jednak w nadmiarze nie jest wskazany, bo doprowadza do wielu chorób. Właśnie o cukrze, ale też o innych substancjach słodzących będzie mowa w następnym odcinku programu Smaczny Temat. Już teraz zapraszam do oglądania.